Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Isaruko, a to jest y, pierwszy odcinek Minecrafta. Y, tak, to jest Minecraft. Przepraszam, że te cholerne lagi, ale te lagi mnie nie znoszą. Tak, to jest Minecraft i no. Będziemy grać w Minecrafty, czemu by nie. Tylko niech przestanie mnie lagować. Niech nam się tu świat ładnie za załaduje. Yy, tak, będziemy tutaj nagrywać sobie piękny świat Minecrafta. Yy, to jest bodajże DokuCraft. Mody mogę wam przez, przedstawić z, z, z tąd. Ojej. Jednak nie? Dobra. Mniejsza o większość, chyba muszę wyjść z gry, ale to wam przedstawię później. Yy, tak, więc co my, co my, co my tu będziemy robić? No to na pewno coś będziemy robić. Ładne kwiatki. Strasznie ładne kwiatki. E, mniejsza większość. E, tak, no i będziemy sobie biegać, skakać, zbierać różne klocki. <laughs> Jezu, jak to brzmi. E, tak, różne klocki będziemy zbierać. E, przepraszam za mojego skina. Może być dość dziwny, ponieważ teksturpak jest od koleżanki i ona tam małe modyfikacje wprowadzała, więc może to wszystko dziwnie wyglądać, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo za to przepraszam. Mam nadzieję, że ten skin nie będzie przeszkadzał. Na, obiecuję, znaczy obiecuję, no na, na następne nagranie on już będzie inny. Na pewno, więc będzie dobrze. Co, miał, co my tu będziemy robić? My tu będziemy sobie grzecznie budować, będziemy zwiedzać, będziemy, no, zwiedzać krainę Minecrafta, tak. To jest wersja Minecrafta jeden siedem dwa. Wiem, że chyba są już nowsze, no ale jakoś tak ta wersja mi podpasowała i na tej wersji sobie gram. Nie, nie mam oryginalnego Minecrafta, o, mówię to od razu. Ym, co tu jeszcze mogę rzeknąć, rzeknąć, rzeknąć? Za wszystkie dźwięki w tle bardzo przepraszam, nie jestem u siebie w domu, więc może być dość dziwnie. No, więc tak. Co jeszcze tu mogę rzeknąć? No w sumie chyba tyle, więc... Mm, no będziemy tak sobie chodzić, zbierać ładne... Ustawienia nie wiem jakie mam, nie powiem, bo mi koleżanka ustawiała tak, żeby pod mój komputer, żeby dobrze wszystko płynnie chodziło, ale różdżkę to sobie wezmę. Ym, tak, żeby wszystko pięknie, ślicznie chodziło. Ile to jest kwiatów, Jezu. Yy, przepraszam. <clears throat> I tak, yy, dom będę budował sam, bo mam własne projekty domów, więc po prostu będę co raz wchodził, pokazywał wam, jak jest w trakcie budowy, ale to najpierw znajdziemy, w sumie to jest ładny teren, <laughs> podoba mi się. Jest bardzo ładny teren. Czemu te drzewa się ruszają? Jezu, te drzewa się ruszają.
<laughs> Przepraszam, tak zamilkłem, ale nieważne. Mniejsza o większość, więc tak. <clears throat> Podsumowywując, my tu będziemy biegać, skakać, latać, latać, wszystko robić po kolei. Yy, powtarzam się, przepraszam. Yy, no więc tak. Między innymi będziemy minecraftować sobie grzecznie. Seria będzie się jakoś nazywać, nie powiem jak, bo sam do tej pory jeszcze tego nie wiem. Na pewno ją nazwiemy jakoś. Jakoś na pewno. Eee, tam... Tak, więc o. <laughs> Przepraszam za tego skina, to już mówiłem. No ale tak już, tak już w świecie bywa. No więc... W sumie to tak, to ja pewno będę tutaj robił urywki, jak buduję jakiś domek, coś w tym stylu, znajdę teren, żeby... No jak to się mówi? No żeby pod domek było wszystko cacy, pięknie, ślicznie. E, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. No i cześć.